Partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB. Zachęcam do otwarcia konta demonstracyjnego. Link w opisie. Otwierając konto demonstracyjne, wspierasz rozwój mojego kanału. Witam serdecznie dzisiaj po południu. Szybki komentarz do danych z rynku pracy. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że te materiały niosą one dla Was jakąś wartość, a więc zaczynamy. Szybki komentarz do danych z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych, które poznaliśmy o godzinie 14:30 dzisiaj. Ten materiał nagrywam o godzinie 14:50, kiedy już troszeczkę wiemy więcej na temat tego, jak rynki reagują. Mamy już pierwsze wstępne analizy. No i co one nam mówią, te dane makroekonomiczne? Jak widzimy na pierwszym wykresie, dane były fantastyczne. 528 tysięcy to jest coś, co payrollsy się nie spodziewały, a gdy zobaczymy, jak te dane sytuują się względem prognoz, to widzimy, że pokonały skrajnie optymistyczne prognozy i to nawet o jedną długość, więc naprawdę dane są fantastyczne. I pytanie jest takie oczywiście, co z tą recesją w amerykańskiej gospodarce? Czy recesja faktycznie jest, czy tylko jest jakimś ewenementem statystycznym, jakimś błędem statystycznym? Ponieważ recesja przy tym, że gdy równolegle amerykańska gospodarka dodaje 528 tysięcy miejsc pracy w lipcu, to jest ktoś tutaj się po prostu myli. Natomiast dla nas najważniejsze jest to, jaka będzie reakcja rynkowa i co te dane nam mówią w perspektywie, ponieważ oczywiście na samym początku rynek zachowuje się tak, jak założyłem w porannym komentarzu, czyli dane lepsze są danymi gorszymi, natomiast reakcja rynkowa na razie jest dość ograniczona, taka jest moja percepcja. Natomiast już widać teraz taki pierwszy rzut oka na rynek pieniężny, że wyceniany we wrześniu jest 75 punktów podwyżki stóp procentowych, a nie 50 punktów podwyżki stóp procentowych, więc ewidentnie tutaj dane sprzyjają temu, żeby podwyżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych były wyższe niż wcześniej zakładano. Poznaliśmy także stopę bezrobocia, była ona niższa niż prognoza 3,5%. Tylko 5 instytucji prognozowało, że tak może być, natomiast dane jednoznacznie sygnalizują w lipcu, że mówienie o recesji w amerykańskiej gospodarce jest tematem naciągniętym i ewidentnie nawet gdy będą jakieś rewizje, to ciężko tutaj mówić o tym, żeby dane z rynku pracy potwierdzały oczywiście tezę o słabnięciu amerykańskiej gospodarki. No i oczywiście jakie są konsekwencje tego? Ponieważ dzisiaj rano implikowana stopa zwrotu i implikowana stopa procentowa na koniec tego roku dla Stanów Zjednoczonych wynosiła 3,39, teraz jest 3,52, czyli ewidentne mamy przesunięcie. Równolegle dla strefy euro jest 3,93, rano było to nieco powyżej 0,9, więc tutaj mamy na rynku pieniężnym jednoznaczny zwrot ku podwyżkom stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, więc teoretycznie amerykański dolar powinien się bardzo silnie umocnić, a amerykańskie obligacje powinny być sprzedawane, ale zaczniemy oczywiście od amerykańskich obligacji, które w momencie tworzenia tego wpisu są na poziomie 2,77, zrzut ekranu jest prawie 2,79, czyli rynek na razie nam potwierdza, że opór w rejonie 2,80 ma duże znaczenie. Tam jest linia szyi odwróconej formacji, RGR na cenach i RGR na rentowności amerykańskich obligacji, więc dzisiaj punktem odniesienia będzie 2,80, kiedy rynek będzie trawił te dane makroekonomiczne i także dla oczywiście każdego kolejnego dnia 2,80 będzie punktem odniesienia. Wykres tutaj z platformy Xstation bardzo dobitnie pokazuje, że to jest miejsce, gdzie przebiega linia szyi odwróconej formacji RGR, więc dla rynku ma to duże znaczenie, czy przebijemy, wrócimy trwale na poziom 2,80, czy też nie. I to będzie oczywiście rzutowało, implikowało kolejne wydarzenia na innych klasach aktywów. Niemieckie obligacje także rosną na rentowności, obronił się poziom 0,80 na rentowności. Niemieckie obligacje po prostu powielają to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście teraz pytanie, co będzie się działo na amerykańskim dolarze. Z mojego 20 ponadletniego doświadczenia wynika, że takie fantastyczne dane powinny nam dać już gigantyczne umocnienie amerykańskiego dolara. Już powinniśmy być grubo poniżej poziomu 1,0120, ale na razie tak się nie dzieje. Więc jest pytanie, dlaczego amerykański dolar nie jest teraz kupowany tak bardzo, jak powinien być kupowany. No i oczywiście być może tutaj pomocną dłoń da nam analiza techniczna. Ten poziom 1,0120 jest naprawdę kluczowy, ponieważ jeżeli się okaże, że amerykański dolar nie był w stanie umocnić się i eurodolar nie spadł poniżej 1,0120, to będzie jednak nadzieja na to, że po pewnym przetrawieniu tych danych rynek jakoś spróbuje ruszyć i że będzie to sygnał, że szuka rynek eurodolara każdego tylko pretekstu do tego, żeby jednak osłabić amerykańskiego dolara, ruszyć na eurodolarze w górę. Natomiast jeżeli 1,01 padnie, to w takiej sytuacji atak znowu na parytet powinien być tylko kwestią kolejnych godzin. Więc no, zobaczymy, co będzie. No i przypominam wykres długoterminowy. Dlaczego parytet jest teraz taki ważny, dlaczego on pracuje, dlaczego on jest istotny? Ponieważ tam przebiega dolne ograniczenie siedmioletniego kanału spadkowego. Jest to oczywiście także psychologiczne wsparcie. Widać, że ono zaczyna tutaj działać, no ale te dane nie będą sprzyjać temu, żeby eurodolar ruszył do góry, raczej żeby ruszył w dół, ale jeszcze raz podkreślam, poziom 1,0120 jest kluczowy, łącznie z psychologicznym 0,1, ale na razie jesteśmy cały czas daleko od tego poziomu, więc jeszcze wiele, wiele będzie się tutaj mogło dziać. Presja na amerykańskiego dolara, wzrosty rentowności oczywiście powodują wzrosty także dolar jena.
I zobaczymy, czy się uda wrócić do wewnątrz tego kilkutygodniowego kanału wzrostowego. Jesteśmy dokładnie teraz na tej dolnej krawędzi tej formacji, więc sytuacja staje się binarna. Zobaczymy, w którą stronę tutaj rynek ruszy, a na następnym wykresie widzimy, że rynek przywiązuje dużą wagę teraz do średnich kroczących, 50-sesyjnej i 100-sesyjnej. Widzimy na wykresie historycznym, jak na przestrzeni ostatniego roku jedna i druga średnia zaczęła pięknie działać. Górne ograniczenie to jest teraz 134,85, dolne ograniczenie 130,70 i któryś z tych poziomów powinien paść, żeby tutaj dać nam następne sygnały. Amerykańskie obligacje nie tylko będą żały stopami procentowymi, ale także co się będzie także działo na perspektywach dla inflacji. A perspektywy na inflacji bardzo dobrze teraz pokazują zachowania węglowodorów, ropy naftowej i gazu ziemnego, zwłaszcza ropy naftowej. I w momencie tworzenia tego wpisu ropa naftowa jest cały czas poniżej poziomu 90 dolarów, jest na poziomie około 88,50, a to sygnalizuje nam naprawdę, że zostaną przeniesione sygnały o utworzeniu półrocznej formacji szczytowej podwójny szczyt na wykres tygodniowy, więc każde zamknięcie poniżej 90 dolarów dzisiaj będzie naprawdę zachęcało do tego, żeby oczekiwania inflacyjne spadały, a to mogłoby być paliwo, które zatrzyma amerykańskie obligacje przed tym, żeby nie przebić poziomu 2,80. No tak mi intuicja podpowiada, natomiast zachowanie ropy naftowej teraz moim zdaniem sygnalizuje, że jednak ropa dyskontuje, że inflacja będzie spadać, a to jest dobra informacja dla obligacji. No i pytanie, co zrobi rynek ryzyka? Zaczynamy oczywiście od Bitcoina. Teoretycznie, jeżeli dane są dobre, podwyższają szanse na podwyżki stóp procentowych, a to działa negatywnie dla akcji, więc już teraz futures na indeksy giełdowe na Wall Street spadają, DAX spada, tutaj indeksy giełdowe w Europie spadają, zachowują się zgodnie z tą pokręconą logiką, ale zachowują się i bardzo podobnie zachowuje się Bitcoin, ale w momencie tworzenia tego wpisu jest cały czas nad poziomem 23 tysiące dolarów, a poziom 22 600 dolarów jest kluczowy. Więc jeżeli Bitcoin nie spadnie poniżej 22 600, to popyt może na ryzyko wykorzystać to do pewnego rodzaju ataków. Natomiast jeżeli poziom by padł, to oczywiście indeksy giełdowe powinny bardzo głęboko zanurkować. Na następnym wykresie widzimy, że statystyka pokazuje, że światowe indeksy giełdowe, takie uśrednione indeksy giełdowe na całym świecie, mają trzeci tydzień bardzo dobry. No i zobaczymy, czy dzisiaj się to uda utrzymać tą statystykę zbliżoną do tego odbicia w marcu. Jeżeli nie, no to perspektywy dla sierpnia mogą być niekorzystne dla indeksów giełdowych. Natomiast reakcja na razie futures na indeks S&P jest taka jaką mogliśmy założyć, czyli mamy mocne spadki. I pytanie jest, czy indeksy giełdowe wykorzystają Będą wykorzystywać te niższe otwarcie do zakupów, czy też będzie to początek większej fali spadkowej. Dlaczego to jest istotne? Ponieważ na następnym wykresie widzimy, że te dane, które dzisiaj poznaliśmy, są wyśmienitym pretekstem dla niedźwiedzi, żeby zaatakować i nie doprowadzić do tego, żeby indeks DAX dzisiaj zakończył sesję nad ostatnimi maksimami, co dałoby 20% odbicie od minimów, a to dałoby techniczną hossę na indeksie Nasdaq, chociaż wszyscy mówimy tutaj o recesji, więc zobaczymy, jak rzeczywiście tutaj indeksy giełdowe to zdyskontują. Jeżeli będzie tak zwane prawo longa, czyli po niższym otwarciu indeksy na Wall Street będą rosnąć, zakończymy dzisiaj tworząc świecę z białym korpusem, to naprawdę będzie to pro-byczy sygnał zachęcający do tego, żeby jednak ta techniczna hossa na indeksie Nasdaq i innych indeksach giełdowych stała się faktem. Natomiast jeżeli nie, to rynek przypomni sobie o stopach procentowych i powinien znowu ruszyć w dół, więc naprawdę sytuacja jest także tutaj binarna. Indeks DAX, zobaczymy, czy utrzyma poziom 13 450. Jest bardzo duża szansa, że tak się stanie. Tak, jeżeli tak się stanie, to odwrócona formacja RGR na wykresie dziennym stanie się faktem, ale na razie świeca tygodniowa faworyzuje scenariusze prowzrostowe. No i teraz czas poświęcić troszeczkę polskim aktywom, ponieważ także zobaczymy, jaki jest wpływ tych danych na polskie aktywa. Teoretycznie powinniśmy mieć do czynienia ze sprzedażą polskich obligacji, powinniśmy obserwować osłabienie krajowej waluty, ponieważ euro-dolar spada i powinniśmy mieć do czynienia ze spadkami indeksów giełdowych. Na razie rentowności polskich obligacji rosną bardzo, ale to bardzo skromnie, a to sygnalizuje moim zdaniem, że jednak relatywnie coraz silniejsza jest presja na polskie aktywa. Brama wejściowa do polskich akcji, do inwestowania w Polsce to jest rynek złotego. No i tutaj złoty osłabia się bardzo, ale to bardzo skromnie. Jeżeli dzisiaj amerykański dolar nie naprawdę się mocno nie umocni, silnie się nie umocni, no to raczej sesja będzie zachęcała do tego, żeby wieścić umocnienie aprecjacji krajowej waluty. I jedyne, co widzimy na wykresach na razie, to powielenie zachowania indeksów giełdowych, ponieważ indeks WIG20 neguje wybicie z klina zniżkującego, dalej spada. Teraz trzeba liczyć tylko na to, żeby utrzymać nad poziomem 1650 punktów. No ale oczywiście wiele zależy od tego, jak potoczy się sesja na początku handlu w Stanach Zjednoczonych. Więc na razie rynek zachowuje się klasycznie, zgodnie z tym schematem narysowanym dzisiaj o poranku dla Państwa. Racz sygnalizuje wrócić do tego materiału, a co dalej zobaczymy. Punkty odniesienia na całą dzisiejszą sesję są dobrze zarysowane i pamiętajmy, że dzisiaj kończymy budować świece tygodniowe. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie, że te materiały niosą one dla Was jakąś wartość. I oczywiście widzimy się i słyszymy w poniedziałek rano. Pozdrawiam.